Witajcie!
Bonjour.
W dzisiejszym filmie chciałbym przybliżyć Wam postać Sławomira Mentzena i odpowiedzieć na pytanie, czy warto na niego oddać swój cenny głos osiemnastego maja. Najpierw kilka informacji o kandydacie Konfederacji. Urodził się dwudziestego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku w Toruniu. Jest doktorem nauk ekonomicznych, przedsiębiorcą i doradcą podatkowym. Aktualnie jest jednym z liderów Konfederacji oraz jest posłem. Przejdźmy do sedna. Mentzen chce odmienić wizerunek prezydenta. Dotychczasowi prezydenci kojarzą nam się jedynie z funkcją reprezentacyjną i małym udziałem w tworzeniu prawa. Mentzen natomiast chce być aktywnym prezydentem, który będzie składał projekty ustaw, zwoływał Radę Gabinetową regularnie i tworzył politykę zagraniczną, która będzie realizowała polski interes narodowy. Wszyscy zgadzamy się, że ta kampania bardzo skupia się wokół bezpieczeństwa. Sławomir Mentzen opowiada się za uszczelnieniem polskich granic. Nie zgadza się na pakt migracyjny i chce zwiększyć zdolności wojska polskiego. Kolejną kwestią jest Zielony Ład. Mentzen mówi, że chce obronić polskie rolnictwo przed Zielonym Ładem i doprowadzi do jego całkowitego odrzucenia. Ważną kwestią w karierze politycznej Mentzena jest obniżenie i uproszczenie podatków. Mentzen widzi, że pieniądze polskich podatników są wydawane przez polityków na kompletnie nieistotne rzeczy, takie jak toaleta w Warszawie. Mentzen chce, by podatki były prostsze i niższe, by więcej pieniędzy zostawało w naszych kieszeniach. Chce na przykład zlikwidować podatek od emerytur, by emeryci mieli więcej pieniędzy. Mniej oczywistą kwestią jest obrona gotówki i naszej polskiej waluty. Politycy tacy jak Szymon Hołownia opowiadają się za wprowadzeniem euro, co mogłoby mieć katastrofalne skutki dla polskiej gospodarki.
Szanowny panie marszałku, był pan zwolennikiem przyjęcia waluty euro jak najszybciej. Mówił pan tak.
Znakomite zadanie akurat na jedną kadencję przyszłego, przyszłego rządu.
Trzeba skończyć z gotówką i przyjąć pieniądz cyfrowy, tak czy nie?
Tak, jak najszybciej tak.
Szymon Hołownia.
Ale wcześniej euro trzeba przyjąć.
Mentzen chce bronić prawa do posiadania gotówki, by nie była ona zlikwidowana na rzecz pieniądza cyfrowego. Polskie państwo ma wiele problemów chociażby w edukacji i służbie zdrowia. Zacznijmy od tego drugiego. Mentzen chce wzorować się na systemie niemieckim, wprowadzić konkurencyjne kasy chorych jako alternatywa dla N F Z. Według niego konkurencja polepszyłaby stan służby zdrowia.
W edukacji natomiast Mentzen dostrzega problem zbyt dużej centralizacji. Konkretne szkoły nie mogą decydować na temat tego, w jaki sposób i czego nauczać. Dla kandydata Konfederacji ważne jest to, by rodzice mieli wpływ na system edukacji, gdyż to oni wiedzą, co jest najlepsze dla ich dzieci, by zdanie rodziców było brane pod uwagę. Innymi punktami w jego programie jest to, by polskie prawo było najważniejsze, ważniejsze od prawa unijnego. Kandydat Konfederacji wychodzi także naprzeciw nowym rozwiązaniom związanym z rozwojem technologii. Podsumowując, Sławomir Mentzen jako kandydat Konfederacji jest spoza dwóch partii, które rządzą Polską od dwudziestu lat, czyli P O i PiSu. Jego pokolenie jeszcze nie miało szansy wziąć odpowiedzialności za Polskę, którą rządzą ci sami ludzie od dłuższego czasu. Mentzen nie ma na swoim koncie żadnych afer i poważnych kłamstw. Jest kandydatem, który widzi problemy Polaków, szczególnie zbyt dużej ilości zbędnych regulacji i zbyt wysokich podatków. Widzi problemy państwa, które pozostałych polityków z innych partii nie obchodzą, takie jak bezpieczeństwo energetyczne, rolnictwo, edukacja, służba zdrowia czy wojsko. Mentzen chce reform. Czy planujesz zagłosować na Sławomira Mentzena? Jakie masz zdanie na jego temat? Może masz jakieś uwagi? Zapraszam do dyskusji w komentarzach.